Angielski z przyszłością. Rozmowy Helen Doron English. Zaprasza Grzegorz Grabiec.
Dzisiaj jestem w Puławach. Moim gościem jest Piotrek Mongard.
Tak, zgadza się. Witam serdecznie.
Cześć, przedstaw się, powiedz coś o sobie, jak długo jesteś nauczycielem Helen Doron.
<laughs> No to tak, jestem Piotrek oczywiście. Pracuję tutaj trzeci rok, natomiast no była to dla mnie taka duża zmiana, bo wcześniej 16 lat pracowałem jako nauczyciel w szkole państwowej. Także taka przesiadka do tego w ogóle innego sposobu nauczania, do innego centrum, do innej rzeczywistości można powiedzieć, no to była fajna przygoda.
Grzegorz Grabiec. Przedsiębiorca z 30-letnim stażem, marketer. Zarządza zachodnią częścią Polski w Helen Doron English od 2000 roku. Bloger, podcaster, podróżnik. Były kolarz.
Słuchasz podcastu Angielski z przyszłością.
Inny wszechświat, inny świat.
Inny świat, dokładnie, dokładnie.
Jak to się stało, że zostałeś nauczycielem? Bo mężczyzna nauczyciel to raczej w dzisiejszych czasach rzadkość.
No to fakt, ale u mnie akurat rodzina z tradycjami nauczycielskimi, bo i babcia wcześniej, wujek, no i moja mama, także jakoś tak poszło. U nas w rodzinie troszkę to jest tak zamieszane, bo żona jest wojskową, a ja jestem <laughs> nauczycielem. Poszło to w drugą stronę po prostu i tak już zostało. Natomiast jeśli chodzi tutaj o nauczyciela Helen Doron, no to przede wszystkim to, że potrzebowałem jakiejś odmiany, bo tam praca w szkole, wiadomo, jest też satysfakcjonująca, natomiast jest całkiem inna, bo nie ma i takich nakładów, można powiedzieć, i nie ma takiej motywacji i no te zajęcia wyglądają jak wyglądają, prawda? No tutaj jest w ogóle całkiem inaczej, także no to było mniej więcej, to było to takie główne, powiedzmy, co mnie zainspirowało, żeby pójść w tą stronę.
Nie męczy cię to, że tu się trzeba więcej przygotowywać, być bardziej kreatywnym, a w szkole to tam w cudzysłowie odwalasz pańszczyznę, idziesz do domu?
No tak to zwykle wygląda, ale nie męczy, dlatego że to daje satysfakcję, bo jeśli widzisz, że robisz na przykład jakieś propsy, czy robisz jakieś zadania i potem na zajęciach dzieciaki z tego rzeczywiście wynoszą jakąś wiedzę, nawet czasem nie bardzo wiedząc, że my się w tym momencie uczymy, tylko bawią się po prostu. A wydaje im się, że nie wiadomo jaka niesamowita gra, którą się samemu stworzyło, także no to daje satysfakcję, bo tak jak na przykład zrobimy jakąś prostą rzecz, ale te dzieciaki, one nigdy w życiu o czymś takim nie słyszały. Bo w państwowej szkole, wiadomo, książka, tak, ewentualnie teraz wchodzą tablice, jakieś powiedzmy takie rzeczy, prawda, że można coś na tym internecie pokazać, ale jakaś zwykła, prosta zrobiona gra, a dzieciaki już po prostu nakręcone i niesamowicie się przy tym bawią. Także no to jest takie wynagradzające. No i widać też rezultaty potem tej nauki, prawda? Nasi uczniowie przecież cały czas zdobywają certyfikaty, także no to skądś się bierze, prawda? A nie jak w szkole, gdzie uczniowie nie mają motywacji najczęściej w ogóle, bo wiadomo, Jest duża grupa tutaj przede wszystkim, bo u nas są te grupy do tak powiedzmy 8 do 12 osób tych starszych, to też troszkę inaczej się uczy niż w takiej wielkiej klasie, gdzie trzeba zwrócić uwagę na wszystkich, a ktoś na przykład przez okno obserwuje, jaka jest pogoda akurat w tym momencie, bo i się nudzi, prawda? Tak to wygląda.
I co, masz też większą motywację, taką inspirację, jak tutaj pracujesz?
Tak, inspiracja to przede wszystkim, dlatego że można popatrzeć właśnie, co robią koleżanki, koledzy, czy nasza pani dyrektor też bardzo dobrze tutaj nam zawsze zaprezentuje jakieś ciekawostki. Także no jest inaczej, jest inaczej. Naprawdę czuć tą różnicę.
Co cię zainspirowało, żeby przyjść do Helen Doron?
No właśnie ta potrzeba zmian, bo po prostu już miałem dość, znaczy ja nadal jestem nauczycielem w szkole publicznej, mam nadzieję, że jeszcze po tym wywiadzie będę. <laughs> Natomiast tutaj chodzi o tę inną kulturę pracy, prawda? To w ogóle odbywa się inaczej. Też rozmowa na jakiś temat, prawda? W szkole powiedzmy takiej normalnej, jak rozmawiamy, to postaramy się, zobaczymy, jak to będzie, prawda, i może się uda, może się nie uda coś załatwić. Tutaj nie ma nigdy problemu. Co potrzebujemy, dostajemy, dlatego te narzędzia, które posiadamy, pozwalają nam nauczyć właśnie na takim poziomie i no nie nudzić się, prawda. To nie jest aż, to jest już jak pójdzie się na te same zajęcia, to jest taka, to mija moment. To jest taka po prostu zabawa z nimi, kontakt z tymi dziećmi, w ogóle cały czas przez to, że rozmawiamy po angielsku, to też dużo daje, bo one po prostu, jeśli chcą coś powiedzieć, to też muszą po angielsku, prawda? Więc nie ma tak, że przerywamy, tak, stop i teraz będziemy mówić po polsku, bo ja chcę coś powiedzieć. Nawet wyjście <laughs> do toalety czy jakakolwiek sprawa musi być załatwiona po angielsku. Więc więcej tego języka, przez to widać postępy, no i super się po prostu pracuje dzięki temu.
To nie jest jakieś wyzwanie dla ciebie? W związku z tym, że jest inaczej?
Wyzwania na pewno, bo trzeba trzymać wysoki poziom, prawda? Nie można sobie pozwolić na to, tak jak czasem gdzieniegdzie można, że a to dzisiaj to zrobimy ćwiczenia, prawda? Na przykład i całą lekcję ćwiczenia lecą. Tylko tutaj każda lekcja to jest na 100%. Ja często wychodzę spocony czasem z lekcji, bo po prostu mamy albo dużo ruchu, tak jak z młodszymi dzieciakami, albo jest po prostu jakiś taki temat, który ich porwie. No i wtedy po prostu człowiek taki wychodzi umęczony, ale usatysfakcjonowany.
A jak masz słabszy dzień, to jak wtedy?
Oj, to jest ciężka sprawa, ale akurat to bardzo dużo mieliśmy o tym na pierwszym moim szkoleniu w ogóle. Tu zanim zatrudniliśmy się, było takie szkolenie, prawda, przygotowawcze. I tu właśnie akurat Justyna mnie szkoliła, pokazała nam właśnie, jak to robić, że no niestety, no trzeba po prostu tak jakby postarać się, żeby ta lekcja to było takie odprężenie od tego wszystkiego, prawda? Każdy ma problemy, każdy ma jakieś sytuacje, nawet, nie wiem, droga tutaj, ja dojeżdżam z Dęblina, prawda, także droga tutaj też może czasem zdenerwować, czy może coś się wydarzyć, ale to, żeby tak traktować to jako po prostu odpoczynek, czyli teraz zerujemy się, skupiamy się na temacie i po prostu robimy swoje.
Jakie grupy wiekowe uczysz?
Uczę wcześniej zacząłem od sześciolatków, teraz już moje grupy rosną razem ze mną, prawda? Ale zaczęło się od sześciolatków, no i uczę do nastolatków, tych powiedzmy te 12-13 lat, ale rosną cały czas ze mną. Także moje sześciolatki już są, teraz mają 9 lat, także wszystko idzie po prostu w górę. No i widać to, dlatego można obserwować ten rozwój, prawda? Że od 6 teraz już pięknie mówią. Też jak przychodzą do nas dzieciaki takie z zewnątrz, to znaczy takie z zewnątrz w sensie na przykład przychodzą na już kurs troszkę wyższy, ale nie byli na tym mniejszym kursie, prawda? Na początku widać troszkę różnicę.
Czyli takie nowe dzieci, które u nas dopiero pierwszy rok są.
Tak, tak po prostu przyszły, tak, ale idą na ten, bo wiekowo pasują, prawda, idą na ten kurs. To na początku widać takie różnice. I to właśnie też fajnie tu w tej metodzie, bo nawet mimo, że tu powiedzmy, że są jakieś takie różnice między tymi, które już chodziły dłuższy czas, to moment po prostu dzięki tej zabawie i te tak jakby motywacja tego, że muszą mówić cały czas po angielsku, sprawia, że zaczynają po prostu dopasowywać się. No i idzie to dalej.
Czyli ile czasu zajmuje takie <clears throat> wyrównanie poziomów, jeśli to tak można nazwać?
Tak, myślę, że koło 2 miesięcy maksymalnie i to już jest tak, że przyzwyczajają się do tego ciągłego mówienia po angielsku, do tych zabaw, do tych form i przede wszystkim właśnie do stylu przyswajania wiedzy, bo to jest tak, że no, można, to nie jest tak, że trzeba przejść wszystkie kursy, prawda, od pierwszego, bo jak się nie tak jak, o właśnie, nie tak jak w szkole, gdzie na przykład coś było w czwartej klasie, tak, i w szóstej czy w ósmej już trzeba to pamiętać i nie ma powracania do tego. Tutaj jest tak fajnie zrobione, że w którym momencie by się nie przyszło, to się po prostu podszlifuje, nauczy i będzie coraz lepiej.
No to po co się zapisywać na metodę Helen Doron, jak się ma rok, roczek czy dwa, jak można przyjść, jak się ma 10 i to wszystko nadrobić w 2 miesiące?
No, teoretycznie tak, ale tutaj dla akurat tych najmniejszych dzieciaków to jest tak jak nauczanie języka, tak jak uczą się z rodzicem języka, prawda? Czyli ponieważ no, cały czas jest ten język wokół nich, przyswajają go o wiele szybciej i no, widać różnicę, jeśli chodzi o dzieciaki, które właśnie chodziły od małego, bo przede wszystkim o wiele lepiej sobie radzą w szkole, gdzie ten angielski, który uczą się z nami już na tych najmłodszych kursach, w szkole dopiero będzie w starszych klasach tak jakby rozwinięty. To jest ta główna różnica, że tak jakby im szybciej się zapiszą, tym więcej z tego wyniosą dla siebie, że potem nawet ten angielski w szkole to nie jest taki, muszę się tego nauczyć tak jak powiedzmy, no nie wiem, na inny przedmiot, prawda? Czyli muszę się nauczyć, bo tego na pamięć, to muszę obliczyć i koniec. Tylko robię to, bo to wiem. Sprawia mi to przyjemność wtedy, prawda? Czyli to takie życiowe funkcje. No dodatkowo wyjeżdżają, prawda, gdzieś, to też się nie wstydzą. Często rodzice nam mówią, na przykład naszych uczniów, że o, mój taki mały i on się dogadał tam gdzieś w hotelu czy coś, a my nie mogliśmy się dogadać. Także no, tu chodzi takie, oprócz takiej samej stricte nauki, żeby zdawać te egzaminy, bo to jak wiemy teraz jest nacisk na egzaminy wszędzie w szkole państwowej, To tutaj chodzi o te kompetencje takie, żeby po prostu umieć ten angielski i czerpać z niego przyjemność i rozwijać się, bo w starszych grupach zaczynają się tematy takie właśnie, że rozmawiamy o kulturze świata, prawda? Już, a w szkole na przykład nie ma na to czasu. Jest kultura Anglii i koniec, bo po prostu trzeba kuć te podstawowe zasady. A tutaj mamy już w tych starszych grupach możemy rozwinąć to, że mają jakieś pojęcie o świecie, prawda? Mogą coś opowiedzieć o sobie, może o swoich zainteresowaniach, bo mają już nabyli to w tym młodszym wieku, te podstawowe kompetencje.
Czyli angielski nie jest jakby celem samym w sobie, tylko środkiem do wyrażenia siebie, do poznania świata, do wymiany myśli.
Dokładnie, dokładnie. To nie chodzi tylko o to, żeby pięknie odmieniać i znać wszystkie czasy, prawda? Tylko żeby rzeczywiście używać tego angielskiego i żeby on im się w życiu przydał, a nie tylko po to, żeby po prostu zaliczyć kolejny egzamin, prawda?
I to które grupy wolisz uczyć? Te młodsze czy te starsze?
No czy powiem tak, z młodszymi jest dużo zabawy, nie? <laughs> Natomiast ze starszymi łapie się taki, to ja zauważyłem po prostu, jak, że tak powiem, urosłem z tymi grupami, ale jest taki kontakt się łapie, że to się traktuje, ja to się śmieję, zawsze mówię, że to są takie drugie dzieci nasze, bo w sensie takim, że czuję się z nimi więź. Jak na przykład ktoś coś przeżywa, przyjdzie, powie, że coś się wydarzyło, to człowiek to przeżywa z nimi. Czyli to jest tak jakby dwa różne światy, bo tu jest fajna zabawa, że oni się uczą przez tą zabawę, to ta lekcja naprawdę to jest 60 minut na przykład lekcji, a to mija moment, bo to jest, no mówię, one wynoszą z tego bardzo dużo, a nauczyciel przy tym ma świetną zabawę, prawda, z nimi. Natomiast z tymi starszymi to już jest taki kontakt bardziej, czyli już i rozmowy inne, i właśnie można o świecie porozmawiać, bo w trakcie, jak jakiś temat omawiamy. Także to jest tak jakby troszkę inny świat, ale myślę, które bardziej? <laughs> No chyba te teensy bardziej mnie tak, bo jednak ten kontakt taki, właśnie te rozmowy takie, można coś przekazać im od siebie, prawda? Nie tam wiadomo namawiać na coś, czy jakieś światopoglądy im tutaj tworzyć, prawda? Ale można ich wysłuchać, oni mają szansę się rozwinąć, wykazać, coś opowiedzieć, także no myślę, że to jest takie bardziej mnie to ciekawi, prawda?
I coś wynosisz tutaj z tych metod, które stosujesz w szkole Helen Doron English do swojej pracy w publicznej szkole?
Tak, tak, oczywiście.
Coś używasz? <laughs> Takie rzeczy?
Tak jak już też nie pamiętam już na którym szkoleniu, ale fajnie powiedziała właśnie jedna z trenerek, że jak się już raz tak jakby to weszło w tą metodę, to ciężko jest tego po prostu, żeby to zostało tylko w Helen Doron, prawda? To znaczy te metody, te sposoby nauczania, to po prostu otwiera człowieka. Ja jak poszedłem do publicznej szkoły, no wiadomo, byłem po koledżu, wszystko było fajnie, znałem techniki, Ale jak zobaczyłem, jak to wygląda, jak się wszyscy inni przygotowują, no to robiłem tak samo, tak? Podręcznik, w podręczniku napisane takie zadanie, to zrobić, ewentualnie coś powiedzieć, jakieś flashcardy czy coś takiego machnąć. Natomiast teraz tak samo w publicznej szkole, jak jest o owocach, to robimy sałatkę na lekcji owocową na przykład, nie? Wiadomo, że to nie jest dokładnie to samo, no bo tutaj jest te nawet same propsy, które przygotowujemy, zajmują bardzo dużo czasu. Natomiast no nie da się tak, żeby to oddzielić, natomiast no wiadomo, że różnicę i tak widać. To nawet cały czas teraz widzę różnicę po prostu.
I co widzą ci twoi uczniowie z <clears throat> publicznej szkoły, że o, pan nauczyciel gdzieś chodzi indziej, coś robi z boku?
No tak jak mi mówią zawsze na przykład rodzice, że tam gdzieś o jakąś piosenkę śpiewają, prawda, albo że o dzisiaj fajnie, bo pojedliśmy tą sałatkę i potem mówią im, powtarzają właśnie te nazwy owoców, czy tam jak mamy sporty, prawda, no to, że już wiedzą, jak nazwać jakieś sporty, także no to jest satysfakcjonujące. Natomiast no tutaj jest jeszcze ta kwestia tego, no ta publiczna szkoła, wiadomo, że to jest troszkę cięższy kawałek chleba i też może przez to, że są te wytyczne. Te wszystkie wytyczne takie, że to ma być nauczone w tym momencie i koniec, i kropka. I broń Boże, no tak się śmieję, że broń Boże coś więcej, prawda? Ale no chodzi o to po prostu, że inna jest, ale nie da się tego oddzielić, tak? Wiadomo.
No.
Jak się zostało nauczycielem Helen Doron, to się stara rozwijać to dalej.
A nauczyciele w publicznej szkole jak reagują na to, że pracujesz w Helen Doron? Jakieś komentują, podglądają, podpytują, czy zazdroszczą, nie wiem.
Może nie to, znaczy na pewno podoba im się to, co robię, ale nie wszystkim tak jakby pasuje, że aż takie zaangażowanie powiedzmy w zajęcia czy coś takiego, nie, że tak powiem nie chce się. Natomiast nie, no myślę, że pozytywnie to wpływa, no, tak można powiedzieć.
I to jakie masz plany jakieś w przyszłość wiążesz najbliższą z Helen Doron? Chcesz więcej uczyć?
Jeśli byłoby to możliwe, pewnie uczyłbym więcej, natomiast no muszę troszkę to pogodzić też z tą publiczną pracą, natomiast jak najbardziej. Ja bardzo dużo biorę zastępstw też za kolegów, za koleżanki, bo po prostu no to jest zawsze jakieś doświadczenie. Idzie się do innej grupy, ma się inne spojrzenie. Także na razie tyle, ile jest, to wystarczy, bo też wiadomo, że doba nie jest z gumy, prawda? <laughs> Więc pracując na tak jakby w dwóch pracach, no to ciężko jest po prostu więcej, ale we wszystkich eventach zawsze chętnie biorę udział, jak robimy jakieś ciekawe. Ostatnio przecież mieliśmy tą galę, był też występ, było bardzo fajnie, także no myślę, że tutaj
Właśnie, bo to było niedawno 20-lecie tutaj szkoły, plus duże otwarcie, plus wizyta samej Helen Doron. Jak to wspominasz?
oj, <laughs> Samą wizytę Helen Doron i poznanie w ogóle Helen Doron to takie trochę onieśmielające było, bo <laughs> wiadomo, no to guru, że tak powiem, tej metody, ale naprawdę bardzo sympatyczna kobieta a sama gala to przeminęła moment, bo to takie emocje i ta nasza sztuka i to przygotowanie i to wszystko, jeszcze tu otwarcie tego centrum, to było tyle emocji, że to wszystko minęło mi po prostu jak pstryknięciem palców. Także potem dopiero człowiek po czasie tak jakby wszystko <laughs> sobie zobaczył, tak jakby uświadomił, co się wydarzyło, co było, prawda? Natomiast no super przeżycie. Tym bardziej właśnie, że przyjechała do nas Helen Doron, a jak wiemy, to nie zdarza się często, żeby tak nawet na otwarcie jakiejś szkoły czy czegoś, żeby przyjechała. Także bardzo duże wydarzenie, no bardzo dużo przygotowań było, ale myślę, że wyszło fajnie. Takie mamy komentarze.
No to takie duże wydarzenie, to w zasadzie na skalę Polski nawet, bo to tylko tutaj do Puław Helen Doron przyjechała tym razem. Brałeś udział jakoś, byłeś tylko gościem tego całego wydarzenia, czy coś miałeś jakąś odpowiedzialność?
Nie no, robiliśmy sztukę, wystawialiśmy taką napisaną przez koleżankę od nas tutaj z pracy. Byłem księciem w tej sztuce, tak.
Czyli byłeś aktorem.
<laughs> Tak, byłem aktorem, dokładnie. Było naprawdę kupa śmiechu i na początku te nasze próby były takie stresujące, bo tak chcieliśmy dopiąć, żeby wszystko było idealnie. Czasem coś nie zadziałało, czasem coś się nie udało, ale jak już przyszło co do czego, mimo że serce waliło, to sama sztuka poszła idealnie wręcz. Mieliśmy przy tym tyle zabawy, że zza kulis wyglądaliśmy i patrzyliśmy, co nasi koledzy czy koleżanki robią na scenie, natomiast poszło bezbłędnie, także no super zadowolenie z tego, że tego się...
Jaka była fabuła tej sztuki?
Oj, fabuła.
Tak w skrócie chociaż.
<laughs> Tak, fabuła była zakręcona, bo to było Królewna Śnieżka, tylko taka w wersji powiedzmy troszkę prześmiewczej. To znaczy Królewna Macocha oczywiście próbowała zabić swoją tą Królewnę Śnieżkę, natomiast <laughs> nie udało jej się, bo na końcu i tak wstała, i tak <laughs> przeżyła. Natomiast książę tutaj był takim księciem, który no nie był za bardzo zainteresowany królewną, ale w sumie to ojciec kazał mu jakąś żonę sobie znaleźć, więc no w sumie by się nadała nawet ta martwa królewna. Także naprawdę była kupa śmiechu. Rodzice nam też tutaj jak przychodzili, to mówili, że po prostu fajna fabuła wymyślona. No.
To jest nagrane gdzieś? Można zobaczyć? Ktoś to nagrywał?
Jest to gdzieś nagrane, natomiast to już trzeba pytać tam. Ala chyba bodaj.
Dobra, to spróbujemy podpiąć tutaj pod tym nagraniem, wrzucić link, jeśli znajdziemy takie, jak to było.
<laughs>
No dobra. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki również.
Moim gościem był Piotrek Mongard. To była rozmowa angielski z przyszłością, rozmowy Helen Doron English, dzisiaj z Puław. Dziękuję bardzo i zapraszamy do wysłuchania piosenki.
Dzięki wielkie.
Tato i mamo, ja chcę wam coś powiedzieć, że chciałbym chwilkę Dziś z wami posiedzieć i pobyć razem i wszystko wam powiedzieć, co mi na sercu leży. Moi kochani, rodzice wciąż się spieszą i że tak trzeba, chcą, bym w to uwierzył, bo muszą zdobyć to i tamto kupić, lecz wtedy cierpi miłość. Mamo i tato, musicie się zatrzymać i rozluźnieni na łące wąchać kwiaty. Przytulić dzieci i naprawdę je zobaczyć, zanim dorosną i polecą w świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Hej tato, chodź, pogramy sobie w piłkę. Pobiegasz ze mną i dobrze ci to zrobi. Podwórko, gdzie biegają razem dzieci, 100 razy wolę niż siedzieć przy tablecie. Hej mamo, zbliża się obiadu pora. Dziś mam ochotę, by zjeść surówkę z pora.
Zamiast gotowe danie z mikrofali. Szczególnie żeśmy razem w piłkę grali.
Mamo i tato, musicie się zatrzymać i rozluźnieni na łące wąchać kwiaty. Przytulić dzieci i naprawdę je zobaczyć, zanim dorosną i polecą w świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Mamo i tato, ja chcę wszystko wiedzieć, jak i dlaczego i skąd się biorą rzeczy. Chciałbym się uczyć bez ocen i ławek, jak z ławki sprawdzić, czemu rośnie trawa. Chcemy, by słuchał nas nasz nauczyciel, by nam pozwalał odkryć sekret życia i tajemnice przepięknej natury. I jak odróżnić wielki sens od bzdury. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat.